Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som
No to siemanko ludziska, ja jestem Mateo i nagrywam vloga o godzinie 13. Idziemy właśnie na pewne wydarzenie, które jest zorganizowane w naszym mieście, dokładniej na Stary Rynek. I wy w komentarzach możecie pisać, co jest organizowane dla tego ważnego wydarzenia, które jest na całą Polskę i na resztę świata też. No można tak powiedzieć. Ogólnie to jest w Polsce organizowane przez pewną organizację. No, my idziemy właśnie na tramwaj i nie będę wam tego pokazywał i tam nagrywał, żebym ludziom nie przeszkadzał w tramwaju i też żebym nie nudził was samą podróżą. Widzimy się dopiero na Starym. Siemanko, ja jestem właśnie na Starym Rynku, no w pobliżu Starego Rynku, mogę tak powiedzieć. I właśnie jemy sobie frytki, tu takie. I idziemy dalej zobaczyć, co jest, bo jak widać jestem na jarmarku. Pokażę wam jeszcze bardziej. Sorki, że to mało poukładane, ale jest dużo ludzi. I ciężko się nagrywa wśród nich. No to nagraj to.
Oj, coś słabo, <laughs> widzę, coś słabo. Wiem, że jest tam z wynikami Brzyzowski. Było widać, ta rybka no, ściąga gdzieś mi wypadła.
Nikola.
Żeby wybaczyć. Dużo, dużo, dużo fajnych rzeczy.
No to ty pierwsza tam losujesz.
Informację, że w Borównie już się wykąpali.
Czekaj, ja ci to otworzę. To masz, Nikola, trzymaj.
Mówili, że jest ciepła woda. Także nasze morsy już skończyły morsowanie.
Co tam masz?
Jednostki klasyki gdzieś tu są, jedne pojechały w trasę, wrócą do nas o 17.
Czekaj, żeby tego...
Tutaj jeszcze możemy mówić to Muzeum Komórek.
Dead Dream jakiś.
O, ale mega!
<laughs>
Niedaleko jest Prefektura, Gier, ale to już mówiłem przed chwilą.
Trzymaj! Trzymaj! Ale mega!
Dobra, dziękuję. I czekaj.
Można się kupować w sklepie internetowym Metal Card,
Dziękuję.
A, to tak.
ten dochodu z naszej sprzedaży internetowej w
I drugi raz losuj.
To coś a ty skąd wziąłeś?
sklepie będzie przeznaczona na wielką zbiórkę
Ze przodu czy ze spod
Jakoś
świątecznej pomocy,
spodu?
tak z kosu.
także dużo ludzi, dużo firm.
Ja chcę ze spod spodu, żeby było przemieszane.
Także myślę, że jesteście w tym zaangażowani w to, żebyśmy zebrali jak najwięcej, żebyśmy mieli więcej niż w zeszłym roku, a jak się
Dobra.
Ciekawe, co ja wylosuję.
nie uda, trudno, też jest dobrze, wszystko idzie na dzieciaki, na te najmłodsze.
Szkolony.
Warto brać, warto pomagać.
Diabełki małe!
Proszę bardzo.
Za chwilę zespół musi się troszeczkę
Tam jest 50 sztuk.
O, będzie co wkurzać!
przygotować, ale myślę, że
Jestem po krótkiej przerwie, ponieważ nie będę wam pokazywał, jakie jem frytki, bo to było trochę niesmaczne dla niektórych. No i co? I teraz jestem na Starym Rynku, pokażę wam, jak wygląda to, co miasto dla nas przygotowało. No i przejdziemy się i pokażę wam w krótkim skrócie, jak to wszystko wygląda, co jest, bo jest coś dla fanów motoryzacji, takie typu motocykle, kłady są różne samochody terenowe. No, mi się ogólnie to podoba, chociaż się tym za bardzo nie interesuję. Ale cóż, jest, można popatrzeć, można. Niektóre samochody nawet są zabytkowe, których nie można dotykać, można patrzeć, czyli podziwiać, innym słowem. No, to my się przejdziemy i wrzucę wam za chwilę przybitki. Witamy was ponownie, moi mili. Idziemy, żeby vlog nie był taki krótki, idziemy się przejść dalej i ja zabieram was ze sobą. Idziemy właśnie na Wyspę Młyńską. No. To tak, my powoli dochodzimy do Wyspy Młyńskiej, a za mną w tle jest opera, którą teraz możecie zobaczyć. Może tu całości nie widać, bo jest trochę duża, ale tak mniej więcej ją widzicie. A tam dalej <laughs> możecie zobaczyć diabelskie. A teraz możesz się utopić.
<laughs> Tak, teraz się chętnie utopię. Tylko że cóż, wyłączyli mi wodę. No, to jest kurde zabójstwo rzeczki. Zabili ją. Ewidentnie ją zabili.
No to tak, ja jestem aktualnie w domu, wróciłem już z całego tego wydarzenia, którym był WOŚP. Trochę tam wam nagrałem, dużo też nie nagrywałem, ponieważ było trochę zimno. Więcej zrobiłem zdjęć niż tych filmików, bo nie chciało mi się na koncercie tyle czekać, ponieważ było zimno, co podkreślam.
No, bo nie byłem też sam, byłem z siostrą. Co mogę powiedzieć? No i co? Ogólnie to było fajnie, trochę wrzuciłem do puszki. O właśnie, nie mówiłem to przez cały filmik, to będę sprawdzał i przypinał serduszko każdemu, kto napisze w komentarzu hashtag pomagajmy. Bo każdy musi pomagać, nawet drobną kwotę wrzucić, tak jak ja wrzuciłem, bo nie miałem jakiejś tam, nie wrzuciłem jakiejś tam 50 zł czy wielkiej kwoty, jakieś tam drobne, na przykład 15, kilka groszy wrzuciłem, czy coś. No i też dzisiaj nie było urbexu, bo czytałem wasze komentarze i ktoś zaproponował urbex, ale przez ten okres, przez cały teraz okres i ferie nie będę nagrywał urbexu, bo pogoda nie pozwala na to, albo jest zimno, albo pada i taka szarobura jest ta pogoda. Więc teraz przez ten okres jakichś 2 miesięcy nie będzie, może coś w marcu nagram. No i to by było na tyle. Do zobaczenia i jak chcecie więcej zdjęć, to w komentarzu będzie mój Instagram.